Dzień doberek z rana. Ja już wyspana. Pouziemiać się więc trzeba. Szlom na trawce. Ale fajne uczucie takie rześkie, uczucie rzeźkości. Wspaniale. Tu już słonko świeci. Pięknie świeci słoneczko. Cudnie. Ptaszki śpiewają. 4 maja 2023. Fałków. Pięknie zielono. Taki mam widok z okna. Pięknie. Pięknie. Trawka niekoszona jeszcze. Krety tu sobie domki porobiły. I tak fajnie się chodzi po trawce. Idę na mostek. Mostek, mostek. Pięknie drewniany mostek. Super. Tu jest też taka polanka. Tam z tyłu dalej jest las. Pięknie, żyć nie umierać. Pięknie tu jest na wypoczynek, cisza, spokój. Och, jak słoneczko świeci. Pięknie, cudownie. Wstał nowy, piękny, cudowny dzień. Tak, cudowne słoneczko. Dobrze, teraz sobie poćwiczę. To na razie, pa, pa.